Bóg nigdy nie stworzył piekła dla ludzi i nigdy nie pośle tam żadnego człowieka. Jeśli człowiek pójdzie do piekła, to tylko i wyłącznie ze względu na swoją osobistą decyzję. W Biblii, w Ewangelii Mateusza w siódmym rozdziale czytamy, że każdy człowiek w swoim życiu stoi na rozdrożu dwóch zupełnie innych i różnych dróg. Jedną z nich jest szeroka i przestronna droga, która wydaje się łatwa, wydaje się prosta, wydaje się fajna, jednak jej końcem jest jezioro ogniste, ponieważ krocząc tą drogą nie przyjmujemy ofiary Jezusa Chrystusa. Polegamy na własnych uczynkach, na własnym życiu, jak to niektórzy mówią, sam sobie sterem, żeglarzem i okrętem, ale jej koniec jest, jest jezioro ogniste, ponieważ nie przyjmujemy tą drogą Jezusa Chrystusa do swojego serca. Natomiast druga droga, która jest opisana jako wąska, która jest niepopularna, jest to droga z Jezusem Chrystusem, w którym przyjmujemy Go do swojego serca. Przyjmujemy Jego ofiarę, która zmazuje nasz grzech. Krocząc tą drogą możemy nazywać się sprawiedliwymi, ponieważ Jezus Chrystus usprawiedliwia nas swoją krwią, swoją świętą krwią, którą przelał za nas, usprawiedliwia nas. I każdy, kto idzie tą drogą, wybiera światłość, wybiera zbawienie. Nie dzięki sobie, dzięki swoim uczynkom, ale dzięki temu, że daje prowadzić się Jezusowi Chrystusowi. Dopóki życie trwa, każdy może zmienić tą drogę. Każdy kiedyś z nas kroczył tą szeroką drogą, ale ci, co przeszli na drogę wąską z Jezusem Chrystusem, mogą mieć pewność, że po śmierci będą z Nim w wieczności. Tyle. Pozdro dla Was.